Cześć, zanim przejdziemy do właściwego części filmu, chciałbym wam bardzo was przeprosić za mikrofon moich kumpli. Nie wiem, po prostu O B S coś jakby mu się odwaliło, albo nie wiem i przez to niestety tak to wygląda z tym mikrofonem kolegów. A tak to poza tym, no to wszystko jest dobrze, meczek wyszedł bardzo fajnie, ciekawie, więc mam nadzieję, będziecie się dobrze bawili, mimo tego, że chłopaki mają zepsuty mikrofon, czy tam po prostu O B S to hmm, zniekształcił. Więc miłego oglądania, hej. Mi to pięć godzin zajęło.
Ale mu mikrofon pierdnął, jak go wsadzał, nie? Nie wiesz.
Nie, weź człowieku. A my...
Było słychać, jak gurknąłem.
Nie.
No. Tak głośno gurknąłem, że się przestraszyłem aż.
No to dobra. Ja, ja biorę tą Ianę.
Lifehacki to zjadam placki.
No.
Co jest za zero? Dobra liczba.
R O T czterysta dwadzieścia. Ty masz, z tego co pamiętam, bo coś, bo coś mówiłeś, R O T czterysta, tak?
czterysta dwadzieścia to bardzo dobra liczba. Podoba mi się Gabriel wybór.
No czterysta dwadzieścia, no.
Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can.
Idę zwiedzić Korsteinowo.
O, no odwiedź go.
Będą V I P.
Bomb located by attackers.
Tu, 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 tu. A mój dom jest idealnie ustawiony. No, to właśnie myślałem, że można środka tam wejść. Hmm.
No, to by było pro. Tak spojrzeć.
Ten seconds to go.
Oczy.
A ty, Gabryś, co robisz, mówię?
Ja...
Oglądasz Squadrona?
Five seconds to go.
Mówię? No właśnie.
Nie, ja mam doma. I sobie się...
To obejrzyj Bartka.
Attackers need to defuse a bomb.
A ja mam lepszego dona.
Ja nie patrzyłem.
Gabryś kliknij pięć.
Ale masz hełm na głowie.
Przełączone.
<laughs> Ten to w tunelach siedzi.
To nie było najważniejsze, co zrobiłem. Chodzę od drugiej strony. Pewnie po sekundzie zdechnę, ale teraz się żyje.
No dokładnie, byczku.
Skąd?
Nawet nie wiem. Dostałem taki raz, że nie wiedziałem skąd. Chyba z lewej. Wiedzieli.
Wrzucę swojego tonka. Dobra, bierzemy.
Au.
O!
Chodź, Bartek, patrz na idola. A nie jakieś biją się niemile. Szkoda, że nie da się przybliżyć.
Kurde. Pro player. Kurde, co jest? No jeszcze ani hitka nie został.
Ameno, ameno.
No to zapamiętaj, do kolei jest ta broń. Dobra.
Okej.
Co ta inna? Tylko oczywiście bez tłumu.
Okay. <laughs>
Za czwórka płanie!
Attackers drop the bomb defuser.
No, Pan Bóg. Pokazał mi się. To Hanka.
Ta Hanka ci się objawy, objawiła.
No.
Use as many bombs as they can.
Dobrze. Jesteś niewolnikiem, bo to dam ci tą rolę.
Był.
Zostawmy im te ucznia.
Attackers are heading out to defuse a bomb.
Chyba będzie najlepiej zostawić im.
A, no.
No. Ale też po prostu, nie wiem. Zmienić, żeby każdy rolę miał, no, wiesz, uczestnik, nie rola, jeżeli miała te, wiesz.
No.
No, pozwolenia, uprawnienia. Tylko żeby jednak człowiek miał. To będzie wygodniejsze przy zmianie po prostu roli.
No.
Tu jest czysto.
No, u mnie się to.
O Jezu, ale mi zakręciło się. Ja byś poczekaj, lecę. Nie mogę tak.
Jestem mobilną kamerą.
Adaś, wejdziesz? Tu?
No.
Ja byś... Nie.
Ja, ja mocno go więc.
Są drzwi do zwolenia.
Nie.
A tak to nic nie widzę i nikt do mnie nie strzela.
A, drzwi.
Że cio!
Ale, ale ci zdodżował ten jeden.
Zdech.
No.
No, ale zdechnął, ale on mnie nie zabił.
Ale jaki, jaki unik walnął.
Co?
Drop the bomb defuser.
Skąd?
Ale piękny skin.
Się pytam.
Dobra, daję już ten ucznia.
A, bo on już jest.
Dobra.
Julbas. Co to jest? Julbas. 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 Jesteś jak Julbas. A gdzieś tu snajpółka.
Nie. No, czy, czy jest taka
On jest, to jest najlepszy.
info? Jest. O,
Dobra.
to się to zrobi. Była dziura. Proszę mi to rozwalić.
W prawo. Kto jest takim amatorem?
I?
O, <laughs> ja jestem takim amatorem.
Ale co tak ten amator zrobił?
Amatował.
Że blokował cię?
Nie. Amatował. To nie jest słowo amator.
Nie wiem.
A wchodzę od innej strony. Zabiję ci tego człowieka, który wyszedł? Tak.
Przyszedł.
Kuda.
No, już nie żyje.
Eee, Lion maloła.
Ale no.
Eee, znaczy alibi nie żyje.
Czego oni tak agresywnie?
Kurde. No gi! Nie trafiłem.
No nie.
Jeoho. Bo moim auga. To jest postać, która ma karabin. Ona ma karabin.
Ale co? Co? Co?
P M. Wamai ma auga. To jest karabinem, nie P M.
O.
No.
Czyli oceniasz go na pro.
No. No, może nie jest jakaś świetna, ale spokojnie mi się gra.
Tak. Jak gra ma coś, postawię jakiegoś flasha, to by było dobre.
Czekaj, Bartek, tu
Ale musi mi się naładować, więc tak wiesz, zanim postaw to coś.
Gdzie postawić?
Do taktycznej postawię. To jest takie taktyczne, widzicie, to taktyczne.
Patrz na Gabrysia taktyczne. Patrz, patrz, patrz.
Kurde.
<laughs> O, weź to! Błagam cię.
Już ja robiłem bardziej taktyczne.
To nie tu? Masz ty, ty, ty.
Nie, no takiego jeszcze czegoś Gabryś nie daje, jak już to tu. Tu. Ona nie ma widać podłogi. Zakrywa się czymś, żeby... O właśnie, o tu dasz. O tu, tu, tu.
Okej, dobra, dobra.
Tu dajesz. No. Ma być takie zakryte, żeby jednak to było takie... Nie wiem.
To Bartek ty tam poustawiał.
No, postawiałem już niektóre.
Może być tutaj?
No, więc... Weźcie, zabezpieczajcie coś.
Dobra.
Bo ono nie jest postawiona, a w ogóle ścian nie ma zabezpieczonych, więc posadzę. Mogę przez ścianę przejść.
Biurek powalał, nie? Się zachciało wywalić biurko.
Dobra, ja już ustawiłem to wszystko. Nie wiem, czy to zadziała, ale... Rzecz. Jak ja mam stąd wyjść?
A bomb has been located.
Coś?
Pilnuję dość tyłów.
No właśnie. Byczki.
Ja patrzę okno.
Dobra, on powalony.
Ja patrzę okno. Jest okno.
Oho. O. Gdzie?
Tam.
Jest, był w drzwiach Adaś?
Ta.
Ja, ja wiem gdzie. E? No, dwadzieścia H P.
No też jest coś.
Ja i trafiłem w głowę.
Bo on jest po prostu nubem.
Jakby niby trafiłem w głowę, bo trafiłem, ale nie zdechła. Jezu, jak on musiał mieć mało H P na jednego hita. Ale do Adasia
Need to locate and defuse
Mhm.
też.
as many bombs as they can.
Gdzieś.
Bo Adaś już nie wiem ile. Grałeś się w Digla? Adaś, ty grałeś w Digla? Gabiś na pewno.
Nie, nie grałam Digla.
Nie grałeś. Ciekawe, kiedy wejdzie ten Digla.
Attackers have discovered the location of a bomb.
On jest tak kozackim trybem. Mój ulubiony. Oprócz oczywiście Halloweenowego, który był świetny.
Dom przejęty jakby co?
No, tak naćpany, ale był świetny.
No, on był koksem.
Ten seconds left.
O, dobra. Gdzie by tu nastawić to tak?
Five seconds to go.
Ja...
Jakby co dom przejąłem, więc no. O, dwa, dwa.
Ja nastawię je tu.
No.
Attacker's objective is to defuse a bomb.
Dobra.
Nastawię te dane w miarę taktycznie.
Tu nastawię, bo tak, o. Jestem prosem, tylko tyle potrzebuję.
Mhm.
Ty kratą potworę swoim stawem.
Sobie się. Kurde! Widziałem jego łupek w ostatniej chwili. Ale dobra, zdechł.
Gdzie był?
Aha, aha.
E, okno był. Takie pomiędzy półkami, coś w tym stylu.
Kogoś wysadziłem. O no.
Mogę tu wchodzić? Mogę.
Co, na sajcie? Nie ma na sajcie jeszcze.
U mnie jest.
Kurde no! Ile gościu ammo ma? Kapitałem prawie nie żyje. dwadzieścia pięć H P.
Okej. No.
Jest przy drzwiach. Ciągle się tam stoi. Co ty Adaś patrzysz?
Lub.
Co ty?
Defender has left the area of operation.
Co ty?
Defender exposed.
Hm.
Da.
Nie zużyłem.
No też nie znam.
No.
Jest przecież to kamera w ogóle nie jest dzisiaj.
<laughs>
Absolutnie. Tu jest kapitało. On jest ubity. O, zaznaczam.
Dobrze.
Schodzi na dół. Będzie pewnie od głównego chodził.
Dobrze.
Zachodnie wejście będzie wchodził.
No.
Został kapitał, który jest na górze, wrócił na górę, podchodzi. Wszedł!
Jest, jest.
Nie, nie wszedł. Wszedł.
Jest, tutaj wszedł. Znaczy go tutaj.
Mówię, wszedł.
Moja, tak, moja taktyczna ten no. Nie!
Czego ty się w ziemię patrzysz?
Ada! Dokładnie! Adaś!
Staraj się jednak celować nie tak wysoko, ale jednak nie w ziemię.
O, ziemia.
No.
Jakbyś go nawet zauważył, to byś mógł nic mu nie zrobić. Jedyne co by mu zadało, to odrzut broni. Staraj się jednak wyżej, bo możesz po prostu trafić heada.
Bomb located by attackers.
A, gdzie?
Bo on myśli, że mi ucieknie. No i uciekł.
Hm.
Tak jest wszystko.
Starajcie się trzymać tej bramy, bo ona jest ważna.
Ale co to? Jakie broni?
Mogę w sumie wziąć Kaida. Myślałem, myślałem, a, dobra, myślałem, że dodam na to A.
Attackers are heading out to defuse a bomb.
Myślałem, że bierzemy patent. Ale jakoś nie zauważyłem. No, wiesz. Bym wziął Kaida, to byśmy mieli tutaj ogarnięte.
No.
Tak, tak średnio mamy.
Ej, w co zoryksować i byczkować?
Enemy scan inbound.
Na razie.
Starting timer.
Na razie nic. Jeśli widzisz jakąś po ścianę pomiędzy y, sajtami, to
O.
A to chłop sra?
no właśnie dopiero wziąłem Wardena.
You're about to get scanned. Starting the timer. Bomb located by attackers.
Wszedł, wszedł. Już nie?
Kurde, będę się to mi tyle, zamiast wiedziałem, że, że wlazł. Ja się patrzyłem w drugą stronę.
O.
Zupełnie.
Tam jest łódź.
Mhm. To jest paka w ogóle.
Jeden.
Według moich obliczeń będzie tu.
No to gdzieś jest jeszcze.
O nie, to boli, jak ja tego używam.
No wiesz co, wchodź w ścianę. Siedzi. Jest tu nok. No ale gdzieś siedzi.
Mam dwa paseczki.
dziewięćdziesiąt.
Very nice round.
Dobra, ja wezmę teraz chyba pana... Yy, pana byczka.
Pana byczka. To ja wezmę pana dronochwyta.
Co ono chwyta?
Chwyta nie.
Dronochwyt, boże.
Tak się nie da.
<laughs> Człowieku.
<laughs>
Ja mam tylko dwie tarcze? Naprawdę? Taki biedny to jest?
No to chyba bieda T V.
Zrobisz tutaj rotację?
Myślałem, że trzy.
Ej.
Hmm.
Zrobisz tutaj rotację? Tutaj koło tych drzwi?
Jeszcze.
Co?
Jak chcesz być totalnym byczkiem, to tak. <laughs>
Attackers have located a bomb.
To chwila. Dzień dobry.
Agresja w twoich oczach jest robić naprawdę.
O!
Seconds to insertion.
Goni!
Dlaczego ty go bijesz od razu, nie?
Five seconds to go.
Bo, bo ten donik mi się bardzo spodobał i nie chciałem, żeby był czyjś.
No.
Attackers are moving to defuse the bomb.
Moja hashtag logika.
A ja nie rozwaliłem Dońka. A przecież
Dobra, patrz, patrzę kamki.
Enemy scan incoming, starting the clock.
byczek, który ma mięśnie, ale I Q minus jeden. Przecież <gasps> wynik gona. Bo ma go dole. A jak ludzie przychodzą, to on a właśnie.
Kuła. Obrócili?
Enemy drone is beginning to scan.
Coś chyba drugi raz czy trzeci używa?
Pan trzeci.
O, też chodzi górą.
Enemy Drone moving into scan.
Dobra, wejdźmy.
To sama strefa.
Nic na razie nikogo nie spotkałem.
Ja chyba słyszę. To.
To jest słyszałem, nie idzie. Kurde, jest te drzwi. Yy, koło A. I tu jest chłop. No to sam.
No to też.
Cholipka. E, wszedł.
Mhm.
Leć grawitacją. Come on.
Fifteen seconds remaining.
W końcu. Uh! Nawalaliście się?
No, jak szefowie.
<laughs>
Asystent.
I co więcej obrażeń? Dobra, biorę proste pytanie.
Hmm, co by tu lepiej wziąć?
A już wziąłem sobie moją pukawkę.
Chyba to.
O nie, ja mam bombę.
Ty, Bartek, używasz tego, czy czegoś innego? Ujany?
No tego.
A to trzeba pojedynczo, czy serio?
Używam jakiegoś kawałek. Automat.
Attackers need to locate and defuse bombs.
No to już wziąłem.
Jedna to broń od Aszki, druga to nawet broń.
Góra. V I P.
To właśnie co użyła się, to nie wiem skąd jest, ale to druga jest od Aszki.
Attackers have discovered the location of bomb.
No.
Kurde, do nas przejęli.
Ale u Aszki i tak, i tak używam tej drugiej broni. Sky, gdzie pod tą drugą.
Ten Mozilla Super Aima.
No może już nie wchodzi. <laughs> No.
To będziecie mogli mi rozwalić to okienko? Sobie tą kolonówę.
Ten seconds left before insertion.
No, spróbuję wejść od innej strony.
Hacker's objective is to defuse a bomb.
O Boże, jak wolny jestem.
Może gdzieś potrenować nie mam głowy.
Hmm.
Gdzie wam lepiej ode mnie.
Dobry, faktycznie. No właśnie. Nie dzięki. Za oknem nie zabiło. No nie no.
A mniej więcej z której strony, strony był? Z prawej czy z lewej?
Nie wiem.
Mhm.
A!
Była spróbuj.
Jezu, jak za wolno. Kurde, nie mam jak wejść, bo od każdej strony są.
The attacker's bomb defuser has been dropped.
Kurde, tyłem miałem. Okno.
Ja widzę.
Ale to na nie poszło.
No. Niech wejdzie. Czy to jest dalej?
Niech byczek podlaski wejdzie. <laughs>
O, niknął.
Mignął ci łódź.
Nie no, ja jakoś P P G byłam w tej grze. Nic nie robię. A tak to nie jest nasza jakaś siła.
No.
Ale to jest po tej rundzie jest zamiana i właśnie tak. O właśnie.
Trzeci byłem, trzeci byłem, trzeci byłem, trzeci byłem.
Nie, to jeszcze nie koniec. Ale śmiałem się tak, bo wiedziałem, że będę was cisnął bekę, jeśli dostaniecie dom.
Attackers need to locate and defuse as many bombs as
O ty.
A dobrze, a jakby twarz.
Crash O P, Adaś.
No.
Po prostu, Crash O P.
Dobra.
Bomb located by
Ale Adaś to by nieźle dostał, bo Maverick jest dobry. Ja dostałem na luzie, to takie...
Pewnie.
No dobre.
Sięga, sięga, dobra.
Ga Gabryś, Gabryś, proszę nie.
Mogło być lepiej, w sensie?
ten seconds to
Sięga!
Zrobisz to.
Sięga!
Tu nie, tu się nie da tego, tu się nie daje tego. Najpewniej jak umocnił ścianę, to by to się rozwaliło. Nie dawajcie itemów tak blisko ściany, nieumocnionej.
Attackers are heading
No bo to poczekaj, aż umocnię.
Bo jak się umacnia, to się niszczy ona. Postaw nie na ścianie, coś jest, nie na podłodze. Jakiś biedak dajesz to.
No, dobra.
Nie mamy Aronu.
No.
No, może przeżyjemy.
<laughs> Może.
Tylko żeby przeżyjemy.
No ja już zostaję, bo chłop chce sobie rozwalić okienko.
Sorry.
Sorry, ale tak chyba no.
Hmm.
Iść. Ja mam fajną taktyczkę tu. Odkryłem w, ta, e, w tej... Nie w tym meczu, w tamtym meczu. Odkryłem. Tam jak podejdziecie, to tam gdzie jest granica, to jest tam e, zbrojownia. To jak rozwalicie ścianę, to macie na cały korytarz, tu widzicie. No właśnie gość z tego korzysta i zrobił fraga. Identycznie, więc miał trzy fragi. A teraz ta alibi, która się patrzy w ścianę i się stoi na środku korytarza i się patrzy w ścianę, chyba nie jest jakaś za dobra.
Która? Let's go. <laughs>
Rozumiem, że takie coś się daje, ale błagam cię, nie, nie na środku na korytarzu.
No, prosimy.
Øh, kom her, den er bare så den sted.
Defender has left the designated staging area.
Ale miło.
Niech ktoś patrzy kamerę. Może ktoś się pokaże.
Ja mogę, bo jestem w dobrej teamie.
Nie, już myślałem, że to ona. Nok! Jest na schodach obok tej alibi świetnej.
Okej, to wiem gdzie.
No.
O nie!
Jej.
Ale dobra, udało się.
Ile punktów nie?
Ładnie poszło.
Które miejsce?
Metan!
Trzecie miejsce!
Drugie miejsce!
Ostatnie miejsce easy.
<laughs> Bez kitu.
Ja miałem sześć asyst miałem. Sześć.
A ja trzy asysty, co?